Zadanie piąte. Rozwiąż układ równań 4x odjąć 2y równe 8 i 4x odjąć 8x równe minus 16 metodą przeciwnych współczynników. Tu w pierwszej kolejności musimy pamiętać o tym, żeby ustawić te niewiadome w taki sposób, żeby te niewiadome stały pod sobą, czyli x pod x-ami oraz y przed y-ami. W związku z powyższym ja teraz ten układ równań właśnie w taki sposób przepiszę. Pierwsze równanie pozostawiam bez zmian, natomiast tutaj te czynniki, te elementy, które stoją po lewej stronie równania drugiego w układzie zamieniam kolejnością, czyli będziemy tutaj mieli minus 8x dodać 4y i całość jest równa liczbie minus 16. W kolejnym kroku tutaj należałoby przekształcić albo pierwsze, albo drugie równanie, albo oba na raz w taki sposób, żeby stały przy jednej z niewiadomych te same liczby albo przeciwne. No i ja w tym celu przekształcam drugie równanie, dzieląc je obustronnie przez liczbę 2. Ponieważ pierwszego równania nie przekształciłam, to ja je zapisuję, czy przepisuję bez zmian, natomiast już podzielone drugie równanie zapisuję poniżej. No i tutaj będziemy mieli minus 8x podzielone przez 2 to jest minus 4x, no i tutaj plus 2y, całość jest równa liczbie minus 8. I teraz dlaczego ważne było to, żeby ustawić te niewiadome tutaj jedna pod drugą? No dzięki temu ja tutaj teraz widzę, które z tych elementów, które z tych niewiadomych mogę zredukować. I ja teraz podejmuję decyzję, że obustronnie dodaję te równania, więc będę miała 4x odjąć 2y minus 4x dodać 2y jest równe 8 odjąć 8. No i teraz popatrzmy, tak samo jak w zadaniu czwartym, tak samo i tutaj. Lewa strona redukuje nam się do zera, ponieważ 4x odjąć 4x to jest 0, no i minus 2y plus 2y jest równe 0. Natomiast tym razem do zera redukuje nam się także prawa strona równania, ponieważ 8 minus 8 jest również równe 0. No i tutaj uzyskaliśmy taką sytuację, w której w tym miejscu lewa strona jest równa stronie prawej. Nie jesteśmy w stanie w tym przypadku, w przypadku tego przykładu, wyznaczyć ani wartości x, ani wartości y, ponieważ jak widzimy, one nam się zredukowały do zera. Jaka jest interpretacja takiej sytuacji odnośnie układu równań? Otóż z racji tego, że lewa strona jest równa stronie prawej, to oznacza, że ten układ równań jest układem nieoznaczonym. Układ nieoznaczony to jest taki układ, który ma nieskończenie wiele rozwiązań.
Cóż to oznacza? To oznacza, że proste, które tworzą ten układ równań, to są te same proste, czyli jedna prosta oraz druga prosta będą opisane dokładnie tymi samymi wzorami. To oznacza, że jeżeli byśmy chcieli te proste narysować w jednym układzie współrzędnych, to one się ze sobą pokryją. A ponieważ się ze sobą pokryją, to będą miały nieskończenie wiele wspólnych punktów, czyli właśnie nieskończenie wiele rozwiązań. No i jeżeli rozwiązujemy układ równań i wychodzi nam układ sprzeczny albo układ nieoznaczony, to nie jest to związane z konkretną metodą rozwiązywania takiego układu równań, ponieważ gdybyśmy rozwiązali dany układ równań metodą podstawiania lub metodą graficzną, to za każdym razem, jeżeli dany układ jest układem nieoznaczonym, to wyjdzie układ nieoznaczony niezależnie od metody, jaką wybraliśmy. No i to samo odnosi się do układu sprzecznego, czyli niezależnie od metody, jaką wybieramy, jeżeli dany układ jest układem sprzecznym, no to ten układ sprzeczny za każdym razem powinien nam wyjść.